Szczęść Boże! Witam Was w Wielką Sobotę. Posłuchajcie teraz Ewangelii według świętego Marka, którą usłyszycie podczas Wigilii Paschalnej. Po upływie szabatu Maria Magdalena, Maria, matka Jakuba i Salome nakupiły wonności, żeby pójść namaścić Jezusa. Wczesnym rankiem w pierwszy dzień tygodnia przyszły do grobu, gdy słońce wzeszło, a mówiły między sobą: To nam odsunie kamień od wejścia do grobu. Gdy jednak spojrzały, zauważyły, że kamień był już odsunięty, a był bardzo duży. Weszły więc do grobu i ujrzały młodzieńca siedzącego po prawej stronie, ubranego w białą szatę, i bardzo się przestraszyły. Lecz on rzekł do nich: nie bójcie się. Szukacie Jezusa z Nazaretu, ukrzyżowanego. Powstał, nie ma go tu. Oto miejsce, gdzie go złożyli. Lecz idźcie, powiedzcie jego uczniom i Piotrowi. Idzie przed wami do Galilei, tam go ujrzycie, jak wam powiedział. Dzisiaj cały świat pogrążył się w śmierci Jezusa. Dzisiaj anioł mówi: nie ma go tu, on powstał z martwych. Wraz z Jezusem cały świat powstaje do życia. Jezus, powstając z martwych, podnosi cały świat. Każdego z nas podnosi do życia. Podnosi z grzechu, podnosi ze słabości, podnosi z bezradności, z lęków, strachów, ze wszystkiego. Jezus Chrystus zmartwychwstał i dzięki temu Ty też żyjesz. Alleluja. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący. Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże.